Siemaneczko, witam Was na kolejnym odcinku. Jest początek grudnia, ale my jeszcze w polu oramy. I dzisiaj tutaj taka mała niespodzianka. Zaczął pękać powolutku uchwyt korpusu tu. Nie, na kamerze tego nie zauważycie. Jeszcze nie jest pęknięty, no ale już widać, że farba zaczęła pękać, także pod farbą pewnie już tam jakaś mikroszczelina jest, więc zawczasu lepiej to pospawać. Spróbuję to zrobić bez zwalania korpusu. Tutaj szlifierką podejdę, mam nadzieję bynajmniej. Wyczyszczę to wszystko. No i jak się uda, to zespawam to w tej pozycji. Tutaj tylko ciśnienie spuściłem. No a jak się nie dam, no to wtedy zwalę korpus i zrobię to z lepszym dojściem. Zobaczymy. Tutaj jeszcze skrzynki są w międzyczasie naprawiane. Te, które uległy uszkodzeniu. To co? Zabieramy się powoli do roboty. No i jednak przyszło mi zwalić korpus, bo jednak chcę to dobrze pospawać i muszę mieć dobre dojście, żeby tam poczyścić. A żeby korpus zwalić, to odłączyłem tutaj akumulator hydrauliczny i muszę jeden sworzeń wybić, bo cały korpus się trzyma tylko na jednym sworzniu. To zabieram się za to. Teraz można się wziąć za dokładne wyszlifowanie tutaj narożnika. Z drugiej strony jest ok, bo całe naprężenia idą, wiadomo, do wewnątrz, tym bardziej na pierwszej skibie. Dlaczego to pękło? Zapomniałem prawie o najważniejszym. Rozłączyć akumulator. W tym ciągniku jest taki przycisk do rozłączenia, z tym, że on rozłącza nam, wiecie, prąd do komputera, ale no cały czas te napięcie jest w światłach i tak dalej, także lepiej poświęcić kilka minut i zdjąć klemę. I potem zaczynam spawanie tutaj.
No i myślę, że będzie gitarka. Fachowa rynka to robiła, nie? To co? Składamy z powrotem. Wyciągnąć było łatwo, ale powsadzać to już trochę pierdzielenia może być. No i pług poskładany. Jeszcze tylko podłączę akumulator w ciągniku i nabiję ciśnienie w zabezpieczenie. I od razu jak go tutaj mam na warsztacie, opowiem wam troszkę o nim. Znaczy o nim, no pług jak pług. Ale co tutaj jest zamocowanego? A mianowicie tutaj jest taki czujniczek. Tutaj jest moduł. Moduł jest podłączony przez ISOBUS do GPS-a w ciągniku. I po prostu pług sam steruje sobie szerokością. Po wjeździe, przyjeździe na pole robimy jedno okrążenie, zapisujemy obrys pola w ciągniku i wtedy pług po prostu podczas przejazdu sam reguluje sobie szerokość, żeby nie było jakichś tam klinów i ten. I nawet jakie są zbocza, gdzieś jakieś górki, pagórki, to po prostu cały czas na bieżąco ten pług reguluje się, żeby po prostu było prosto orane, żeby gdzieś tam, wiecie, na zboczach nie było szerzej. To po prostu on reguluje non-stop na bieżąco swoją szerokość, bez naszego udziału, po prostu to jest automatycznie robione. No i akumulator podłączony, teraz tylko nabijemy ciśnienie i na pole. Tutaj już wykrywa, widzicie, komputer, że jest pług podłączony. Bijemy ciśnienie.
Siedzi na swoim miejscu, siedzi, siedzi. Zabezpieczenia jest, dobra. Jest 100 barów. 105 dmuchnięte. Wyłączyć. Jeszcze tylko obejść, zobaczyć, czy nic nie pozostawiane. Na pług pod pługiem. I można ruszać w drogę. Także dzięki za oglądanie. Życzę wam przyjemnej pracy. Trzymajcie się. Cześć.